Czy jak się modlę, to lepiej klęczeć, lepiej może stać? A jak położę się już w łóżku i przypomnę sobie, że nie odmówiłem modlitwy wieczornej i na leżąco odmawiam, to mam grzech? Postawy i gesty w czasie modlitwy. Myślę, że w tym temacie bardzo często niepotrzebnie robimy sobie wyrzuty sumienia. Czy my jesteśmy brzydsi w oczach Pana Boga, jak leżymy, niż wtedy, kiedy klęczymy z rączkami złożonymi? Czy my jesteśmy zobowiązani jakimkolwiek przepisem, że wolno się modlić tylko tak, a inaczej to już jest grzech? Nie ma żadnego takiego przepisu, nie ma żadnego takiego spojrzenia Pana Boga, że w którymś momencie widzi nas jako brzydkich, złych. Dlatego każda postawa i każdy gest w czasie modlitwy, o ile on jest wykonywany z mojej szczerości, jest prawidłowy. Oczywiście są pewne sytuacje, gdzie postawy i gesty są dość jasno ustalone, jak chociażby liturgia Kościoła. Gdy idziemy na mszę świętą, na liturgię godzin, na sprawowanie jakichś sakramentów, wtedy wiemy, że jesteśmy zgromadzeni razem na modlitwie i również ta wspólnota wyraża się tym samym gestem, tą samą postawą. Wiemy, że cała wspólnota Kościoła w pewnym momencie stoi, w innym momencie siedzi, a kiedy indziej jeszcze klęczy. Więc jeśli tylko mi oczywiście zdrowie pozwala na każdą z tych postaw, ja się dołączam, bo wtedy robimy coś razem, w jednym duchu, w jednej miłości. Oczywiście wierni w Kościele, wierni świeccy nie są tak mocno obwarowani przepisami liturgicznymi jak ksiądz czy służba liturgiczna, więc ogólnie nie ma zakazu, że jak ktoś chce wznieść ręce na modlitwę Ojcze Nasz, oczywiście jak najbardziej można to zrobić, grzechu nie ma, ale też dochodzi ten drugi moment naszego bycia z innymi. Czy ja kogoś tym moim gestem nie rozproszę, czy ja nie zrobię jakiegoś niepotrzebnego zamieszania, jeśli ja tu nagle wyskoczę z rękami uniesionymi do góry. Trzeba mieć w patrzeniu na postawę swojej modlitwy dość szeroką perspektywę. Nie tylko czy mi wolno, ale czy też przyniesie to korzyść nie tylko mi, ale tym, którzy są obok mnie. Natomiast w modlitwie indywidualnej, prywatnej, trzeba rozważyć, na co mnie stać. Bo jeśli ja mam czas na to i zdrowie na to, żeby nawet uklęknąć, nawet i grzecznie, pokornie trzymać w geście posłuszeństwa te rączki złożone, no to rób to. Ja to mogę robić, bo mam na to czas, mam na to chęć. Natomiast jeśli ja biorę udział w zawodach sportowych, jakiś biegnę maraton, czy jeszcze jakiś poważniejszy e, turniej, To przecież to jest niemożliwe, żebym ja w tym momencie zachował postawę klęczącą z ładnymi złożonymi rączkami, bo przecież będę tracił pozycję, którą sobie wypracowałem przez włożenie wysiłku w tą dyscyplinę. No to wtedy modlę się w takim stanie, w takiej pozycji, w jakiej jestem. Gdy jestem chory, leżący, leżę. Gdy już się położyłem spać i mi się nagle przypomniało, jasne, że to jest fajne, że ja wstanę, poświęcę się dla Pana Boga, chociaż jestem już bardzo zmęczony i uklęknę przy tym łóżku, ale naprawdę to nie jest problem, jeśli zrobię to już na leżąco. Przed Panem Bogiem jestem tak samo piękny w każdej pozycji i z każdym gestem. Pan Bóg oczywiście nie jest naszym kolesiem, ale Pan Bóg też nie jest bezwzględnym tyranem. Jest Panem, którego uznajemy za Pana i Króla swojego życia, swojego serca, bo to od Niego przychodzi świętość, ale też sam wobec nas nie stał się nigdy kimś nad wyraz wielkim. Wręcz w Panu Jezusie możemy zobaczyć, że Bóg dlatego, żeby nas uświęcić, poniża się. On się uwija wokół naszych stóp, jak naj, najbardziej poniżony służący. Więc nasza postawa w modlitwie musi uwzględniać i wielkość Pana Boga, ale też Jego bliskość, bo chciał być bardzo bliski nam, jak przyjaciel, jak brat. Dlatego nie robimy sobie z modlitwy jaj, że sobie oleję Pana Boga, bo mi się nie chce klęczeć. Oczywiście, że nie. Ale z drugiej strony też nie wpadajmy w fanaberię. Przecież jak leżę, to też mogę traktować Boga jak króla. I też dobrze jest odróżnić, że postawa to jest to, co prezentuje całe moje ciało. Gest to jest to, co prezentuje moja ręka, moje oko. Ja mogę wykonywać wobec Pana Boga i wobec ludzi, z którymi się modlę, przeróżne gesty. Byle były we wspólnocie i byle były ze szczerego serca, a nie dla pokazu, dla pompatyczności. Niech Twoje serce złapie przede wszystkim potrzebę modlitwy, a reszta stanie się piękna dzięki modlitwie. Nawet Twoja postawa ciała i Twój gest.